Koci harem.
Jak można się domyślić z reakcji tłumów, samolot szejka właśnie wylądował. Ci ludzie czekają naprawdę niecierpliwie, by zobaczyć monarchę Surelianu. Oho, zdaje się, że drzwi samolotu niebawem się otworzą. A oto i szejk Ali Ben Bubola. Za nim idzie kilka jego pięknych żon. Tłum jest doprawdy zachwycony. Szejk zawsze podróżuje ze swym kotem Orbo, który również jest ulubieńcem tłumów.
Jaki przystojniak.
Chyba żartujesz, Kleo.
Ty nigdy nie potrafisz dostrzec kogoś, kto wart jest uwagi.
No wiesz, codziennie patrzę w lustro. Chodź, Kleo, najwyższa pora stąd iść.
Czyż on nie jest cudowny?
Powiedziałem, że idziemy. Z tobą albo bez ciebie.
Tak? W takim razie zostaję.
Zadzwoń do mnie, kotku, kiedy znów zejdziesz na ziemię.
Macie mi sprowadzić tę dziewczynę.
Uwierzycie w to? Od trzech godzin nie powiedziała słowa.
Tak, może jest chora.
A może raczej raniona jedną z miłosnych strzał Amora.
Eee, Kleo to moja dziewczyna, tak?
Ja, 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 ja tylko myślałem...
Wiem, co myślałeś i mylisz się.
Ktoś, kto projektował to miejsce, powinien być po czubek nosa zagrzebany w mrowisku.
Słuchaj, ty chodzący pokrowcu na poduszkę, nie przychodź tu obrażać mnie i moich przyjaciół.
Mój drogi, nie możesz tak brzydko mówić do Orbo.
Nic nie szkodzi, moja śliczna. Jemu tak jak jego otoczeniu brak klasy. Poza tym to nie z tym kmiotkiem chciałem się spotkać.
Puść mnie do niego!
Tylko z tobą, pustynny kwiatuszku.
To twój koniec. Posunąłeś się o jeden krok za daleko. Na nich, chłopaki!
Popełniasz wielki błąd. Zechciej mi wybaczyć, moja droga. Raz, dwa, trzy.
O, o. I co? Mają już dosyć?
Przepraszam, kwiatuszku, za ten pokaz siły, ale niestety było to konieczne.
Nie musisz mnie przepraszać. Jeśli nie masz nic przeciwko temu, chciałabym już stąd pójść.
Mój wóz czeka.
Nie myślcie, że ujdzie wam to płazem!
<laughs> Chyba właśnie im uszło.
To jest wprost niewiarygodne.
A, podobają ci się duże wozy?
Och, jaki dziś cudowny dzień! Chciałabym, żeby nigdy się nie skończył.
Hmm, pomyślałem dokładnie o tym samym. Samolot szejka jest gotowy do startu. Wieczorem wracamy do naszego kraju. Polecisz z nami, skarbie.
Och, to bardzo miłe zaproszenie, ale nie mogę zostawić Riffrafka. Chciałam tylko dać mu nauczkę.
To nie było zaproszenie, złotko. To był rozkaz. Polecisz z nami bez dyskusji.
Słuchaj, nikt mi nie będzie mówił, co mam...
Brać ją.
Hej! Co wy robicie? Riff Raff miał co do ciebie rację. Jesteś tylko napuszonym darmozjadem i nie ujdzie ci to na sucho.
Nie bądź tego taka pewna. Zawsze dostaję to, czego chcę. Na lotnisko! <laughs>
Jeśli myśli, że do mnie wróci, jak gdyby nigdy nic.
Choć naprzykrzać nie chcę ci się, powinieneś to usłyszeć.
Informacja z ostatniej chwili. Szejk Ali Ben Bubola zaskoczył wszystkich oświadczeniem, że on i jego świta odlatują dziś do domu.
Hmm, no i? Co to ma wspólnego ze mną?
Chcesz tu siedzieć, bracie, i naprawdę Kleo stracić?
Nie dbam o to. Słowo daję, nie dbam o to do tego stopnia, że zaraz pobiegniemy na lotnisko, żeby jej pokazać, jak bardzo o to nie dbam.
Puśćcie mnie!
Hej, szefie, ona chyba nie chce lecieć.
To wcale nie jest śmieszne.
I co teraz będzie? Wymyśl coś czym prędzej.
Uff. Róbcie to, co ja, jasne? Udało się.
A co teraz, szefie?
Musimy dostać się do Kleo i to szybko. Chyba nawet wiem, jak się do tego zabrać.
Gdy tylko wrócimy do mojego kraju, dostąpisz zaszczytu zostania moją dwudziestą pierwszą żoną.
Nic z tego, kolego.
Zmienisz zdanie, złotko. Postaram się o to.
Jeszcze się okaże.
No, już prawie czas. Macie uporządkować tę salę i nie guzdrać się. Przestańcie, głupcy! W tej chwili odłóżcie te miotły. A! Dopilnuję, żeby was za to ukarano. A!
Może odrobina soku poprawi ci humor, panie?
Tak, dawaj to!
Z przyjemnością.
Riffrafku, to ty!
Czyżbyś się spodziewała Lorenza z Arabii? A teraz wynośmy się stąd.
Gorzko tego pożałujecie! Zobaczycie! Straż! Straż do mnie! Na pokładzie samolotu są intruzi. Znajdźcie ich zaraz i sprowadźcie do mnie. Szukajcie wszędzie. Nie mogli odejść zbyt daleko.
O, cześć! Są, szefie.
Na nich, chłopcy!
Za chwileczki dwie podeślijcie ich mnie.
Brać ich!
Kręcą się i kręcą dookoła. Będzie to dla nich doskonała szkoła.
Teraz mi nie uciekniesz!
Aż mi się prześcieradła trzęsą.
Och, Riffrafku, byłeś wprost cudowny.
Tak, wszystko świetnie, ale wciąż mamy pewien kłopot. Jak się wydostać z tego samolotu?
Chodźcie ze mną, kochani.
Bez ciebie nigdzie się nie ruszę.
Nie martw się, chłopcy na pewno znajdą więcej spadochronów.
Mamy te dwa i na tym koniec.
Wiem, że tam są!
No, teraz pora na ciebie.
Zatrzymać ich!
Tu wieża kontroli lotów do samolotu szejka Buboli. Macie otwarty luk bagażowy. Proszę natychmiast zawrócić na lotnisko. Dziękuję.
Tak jest, zrozumiałem. Zmieniamy kurs i natychmiast wracamy.
To już chyba koniec waszej wycieczki.
Boję się, że da nam w kość. Spadochronów nie ma jak na złość.
Hektorze, poeto, Mungo, gdzie jesteście, chłopaki? O?
E, na górze, szefie, wszystko idzie dobrze.
A to kwestia punktu widzenia.
Na razie to wszystko, możecie odejść. Czy nie uważasz, że jest to równie dobre jak to, co mógł dać ci ten gamoń?
Nie?
Czy ja dobrze słyszę?
Bycie z tobą, Riffraffku, jest dużo lepsze.
<laughs>
Wierzcie lub nie, ale możecie nauczyć kota, żeby robił to, co chcecie. Pokażę wam jak. Oto wasz kot, a to smakołyk. Gdy wasz kot jest w drugim końcu pokoju, dajcie mu znak, żeby się zbliżył do waszych nóg. I powiedzcie głośno i wyraźnie. Chodź, chodź, chodź! Dobrze, Mungo. Teraz będziemy to powtarzać i powtarzać aż do skutku. Chodź! Bardzo ładnie, Mungo. Uczysz się dużo szybciej niż Lassie.
Wersja polska Masterfilm. Reżyser Ewa Kania. Dialogi Dariusz Dunowski. Dźwięk Aleksandra Stępniewska. Montaż Renata Gontarz. Teksty piosenek Filip Łobodziński. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak. Kierownik produkcji Agnieszka Wiśniowska. Wystąpili Mieczysław Morański, Jarosław Domin, Piotr Dobrowolski, Jerzy Dominik, Wojciech Machnicki, Marek Frąckowiak, Joanna Wizmur, Robert Tondera i inni.
Figiel, kawał, numer, szpas, to żywioł dla każdego z nas. My spełniamy każdą chęć, u nas dwa i dwa to pięć. W miasto rusza cały gang, może pośród nich zjawisz się i ty sam.